Spójrzcie, co się tutaj wydarzyło. Ile tutaj było? 4 pomidory posadzone. Kurde, poszedł na raz, dwa, trzy, 4 na 5 metrów poszedł. Pełno na końcu rozgałęzień, kwitnie jeszcze. Ale już nie zawiązuje. A nie, no zobacz, kurde. <laughs> 4 sztuki pomidora, a taki gąszcz. Człowieku. Będzie trzeba wszystko naraz jakoś wyciąć. Będzie. Na razie póki rośnie, niech siedzi tam i nie przeszkadza. I tak jeszcze porządków nie robię w foliakach i w tym. W szklarni. Się zastanawiam na następny rok, czy tutaj kurde kurnika nie zrobić z tego na 50 sztuk broilera. 50-60 nawet by tutaj weszło. No. Tylko że jak będzie słońce, to tutaj może być upalnie już przy środku lata. No, będzie miał tutaj lipa wtedy. Chyba że coś kurde wykombinować, nie? Zakropić folię. Wapnem chociażby. No i też list tutaj kurde, folię tylko wystarczy, że rozgryzie czy coś. Nie wiem, jeszcze się zastanowię, bo przebudowywać to szkoda, nie? Żeby ściany robić, to już nie będziesz miał foliaka zbytnio. A czy mi potrzebne są te foliaki, jak tam foliak bliżej, szklarnia foliak? Może przebudować to? Ale folię dopiero co położyliśmy na tamtą jesień. Podwójna warstwa to jeszcze z 2 lata może wytrzymać. Kurde, chociaż na górze już patrzę, pierwsza pęka. O, tam ptaszki mogą siadać na szczytach i pazurami drapać. No, nie wiem. No bo za dużo tego, bo tutaj papryka mi jest tylko potrzebna. To właściwie w tamtym, tam co są uprawy, w tamtym, czyli co tam jest, pomidory i ogórki były. No to ogórki było ich trochę, źle były posadzone po prostu, się męczyły. Ale żeby dobrze posadzić, to by ogórki tam właśnie były potrzebne. No właśnie, ogórki. To ogórki w szklarni. Pewnie, że tak, a tam papryka. Tylko przed ślimakami to jakoś wziąć, zabezpieczyć. Wapnem obsypać dookoła, kurde, trutką, nie wiem. Bo tutaj jest lepszy z tego względu, że ślimaków aż tyle nie ma jak tam. Tam to z pola, z tych krzoków idą. Muszę się zastanowić, bo mi jeden kurnik by się przydał, bo najchętniej w następnym roku jedną turę bym wziął broilera od wiosny. Jakieś, nie wiem, 200 sztuk, 180. Tutaj o setkę można, 90-100, a tutaj z 60 można by było, nie? No, bo ten kurniczek z reguły, znaczy z drugiej strony, też jest ok, ale kurde pod indyka, nie? A tutaj 20 sztuk indyka można trzymać.
No, a tylko to 50 sztuk broilera mógł tam też wsadzić. No nic, cała zima do myślenia. Obiektu w każdym bądź razie kolejnego nie chcę stawiać kurnika. Bo to sensu nie ma, nie? Chyba że dobudówkę by tam zrobił. Ty deski są, kurde, ty. Blachy tylko bym musiał kupić, bo już eurofali to zostało mi z 14 arkuszy, to gdzieś na jakiś mały daszek tylko. No. Dobudówkę zrobić. Albo tam siano może przez zimę mi zjedzą, ale nie, jak koziołków nie będzie, to nie, gdzie one tyle siana nie przyjedzą z królikami. Bo tam jest duża przestrzeń w tej stodole i fajna, przewiewna. Kurde, ty. Tam by ogarnął na lato. Może kurnik. <laughs> Się pomyśli, radźcie wy tu, profesory jesteście prawdziwe, ja to udaję tylko. <laughs> Zabiegają dziewczyny zadowolone, najedzone, napite. Słońce jest rana, więc fajnie. A ja tutaj przychodzę już chyba trzeci dzień i się zastanawiam, żeby to przenieść. Zobaczcie, jaka fajna tutaj trawa. A mi to wcale tutaj nie służy, że to jest taki skos. Ja bym ten ogród bardziej wyprostował, znaczy dałbym... Jak to zrobić, jak tu wanna? A wannę można w sumie tak postawić by było. Dobrze by było, żeby ta wanna była w ogóle za tym. Koza się nie utopi. Za bramką. No. Chodzi o to, żeby mi tutaj wygryzły i żeby to było proste, bo to i tak ten skrawek nic mi w tym roku nie dał właściwie, tyle, że tutaj seler rośnie naciowy. To wziąć to przenieść, wyprostować tutaj więcej miejsca, żeby coś tam się wykręcić z taczką, koza będzie mogła tutaj też chodzić, nie? Jak myślicie? Dobry plan? Problem z wannami sam się rozwiązał, proszę Państwa. Jest porządek przy okazji. Przenosimy ogrodzenie, dziewuchy zamknięte. Szybka akcja. Nawet nie zauważyłaś. Nikt nie jest taki szybki. Nawet twój sąsiad nie jest taki szybki, kurczę. O, farmerek w 15 minut sobie przenosi ogrodzenie z brameczką i kurde zrobione. Zostań. Ciekawe co kozy na to. Koza na pewno będzie zadowolona. Szkoda drzewa. Bym posadził. A może wyrwać i pójść ze szpadelkiem, to już prawie stanęła ta wegetacja, się odbije. Nad stawem. Znaczy tam dalej, nie? Żeby las rósł. A chuj tam, kurwa. O. Zamykamy szybko schowek. Cyk. Hej dziewczynki. Mała. Aleńka. Chodź. Wychodzisz czy nie? Chodź, perełka. Chodźcie. Coś wam pokażę fajnego. Chodź, chodź. Mała. Chodźcie. Chodź.
Chodź, chodź. Spójrz tutaj tylko. O, to jeszcze z nadstawu. <laughs> Bo przywoziłem, połatałem te, a to na komin dobre by było. Ciekawe, czy idzie takie kurde kupić. To by kiedyś zamiast tej rury od parnika, to bym z tego sobie wymurował jakoś. To by było już na wieki. Bo te rury to jednosezonowe, sam sprzedawca mi tak powiedział. To na jeden sezon. Kurwa panie, no to co to kurwa komin? Na jeden sezon. No co? Co tam maleńka się nie podoba? Tu już nie ma siatki, idź tam sobie gryźnij coś. Hm? Chodź. Zobacz. Można wejść normalnie. A jak? O, seler? Chodźcie. O, jeszcze najbrzydszego liścia wzięła. Pierwszego. No i dobrze, znaczy będzie łyso tu. Jedźcie, byle nie za dużo. Tu rosy jest pełno. No to co, proszę państwa, już można iść chyba leżeć. Robota kurde zrobiona. Nikt nie powie, że nic nie zrobił. O, dobra, zaznaczę, który jest dzionek, żeby się nie pomylić. Czwartek, proszę państwa, jest szósty, imieniny Artura i Brunona. Wszystkiego dobrego, wszystkiego dobrego wszystkim oglądającym i wspierającym. Kurde, Abi. Nie za bardzo. Dopiero na moje imieniny okno wywalił. To co on na swoje zrobi? Ja. Na czym stoimy, proszę państwa? No na daszku. Kurczę, trzeba tylko płytę na dach znaleźć. Tutaj zostawiona jest szpara na wentylację z dwóch stron. Tutaj będzie trzeba wyciąć na zawias, bo zawias do tego będzie mocowany. Chyba że tutaj dać i to wysunąć w ten sposób. No dystans. Ale myślę, że wyciąć będzie łatwiej, będzie lepiej. Nie ma już sensu tutaj żadnych podkładek dawać, chociaż z gumy. Mam takie coś, ale to na stópki, kurde, kitram. Fajny materiał, fajna guma. O, widzisz? O. Chociaż tak na pół przeciachnąć. Akurat by było. Zobacz. Widziałeś? By docisnęło. No i tutaj zabrałem im wykotnik. No bo akcja taka, że nic się tutaj nie działo, nie? A do tego były już wyziębione i dwa niestety padły króliczki. Tak więc no szkoda, ale z jednej strony dobrze, bo jest ich mniej. No i dwa już takie oziębłe, ale żywe. Wrzuciłem tutaj do gniazda, tam reszta żyje, cieplutko tam miała, więc ja myślę, że do wieczora to one spokojnie nabiorą temperatury i wieczorem właśnie skontroluję to gniazdo, zobaczę, czy są karmione i jeśli da radę odnaleźć te, co wrzuciłem, bo na przykład będą mniej ruchliwe, czy coś, czy na samym spodzie, czy mniejsze może będą, albo chudsze, chudsze to na pewno, bo karmione nie były.
No to wezmę je do cycka, nie? Spróbuję. No chociaż to też nie jest fajnie, bo samica, nie? Ona jest dosyć dzika z dużej klatki, więc może być, że spory stres, no. Dostarczy jej taka akcja, że ją wezmę w ręce i będę chciał ją tam... A ona ma tam do terrorysty, ty. Kurde, dziurę nie załatałeś. To nic. Niech sobie się oglądają. Dobra, zakochani. I ten siedzi, kurde, w okienku. Rozumiesz? Normalnie zakochani. O, co tam terrorysta? <laughs> Się nie wygryzajcie tam już bardziej, tak oto możecie. Nie widzę problemu. O. No, tak więc tak wyszło. To ja nie wiem, ile ich tam jest, 11? 11, bo chyba z początku jak liczyłem, to 13 wszystkich miało być. Dlatego się nie zdecydowałem na złączenie od razu wszystkich, nie? Ale dobrze, że wrzuciłem tam tą piątkę, no. Chociaż mogłem, kurde, wszystkie. Bo żeby tamta piątka była, to one pewnie by jeszcze były ciepłe, bo więcej królików do grzania by było tego gniazda. Tutaj wrzuciłem jeszcze słomy, no. Nie chcę już ich wyjmować, bo widać grube, leżakują. To nie chcę tam sprawdzać, czy się okocą, to się okocą, tam nie ma co panikować. To ci nie pierwszy rok króliki hoduję. O, takie coś bez cięcia znalazłem. U góry przemaluję tylko, żeby tam wiadomo, wilgoć nie szkodziła, nie? Bo tak ono to z powietrza chłonie. Niezaimpregnowana płyta. Tak o byle czym maznąć i tyle. I na pewno wytrzyma dziesięciolecia, jeśli tutaj no dach nie będzie kapał, ale to na takiej płycie od razu widać, nie? Od spodu po prostu. Jak gdzieś cieknie, to plama się pojawia na takim jasnym i od razu wiesz, że gdzieś tam na farmerze czy coś po prostu zaczyna woda kapać, trzeba poprawić. No. Dobra, kręcimy. No i tak, proszę Państwa, mamy już przymocowane poszycie dachowe. I teraz kombinerki i kurde żmudna robota, ale jakże ważna. Robimy kapkę dookoła, wyginamy blachę delikatnie. Tak. Zobacz, jak wariatki wygryzły ten seler naciowy. No, wszystkie liście. Od maleńkiej jak pachnie, kurde. Tylko się całować z takimi kozami. Selerem zajeżdża jak dobry rosół. Daszek jest profesjonalnie zagięty, proszę Państwa, wszędzie, więc tutaj woda nie powinna zalatywać tutaj. Nie? To jeszcze raz będzie przymalowany na ten kolor. A ja tutaj zająłem się już, zanim będę malował, takim czymś. Wiecie, co to jest? To jest ławiacz pyłków. Jeden kupiłem w tym roku na wiosnę. Myślałem, że będę pyłki łowił, a tu się okazało, że nie takie hop siup. Bo mam wylotki, znaczy te lądowiska porobione tak, no poprzykręcane na różne sposoby, więc nie chciało mi się tam dłubać. Ale no pomyślałem, że warto, jak już robię te ule, to warto zacząć robić uniwersalne.
Zaczepy, żeby pasowało do tego typu. Bo to mi wystarczy na pasiekę 2, 3 takie o i tam na swoje potrzeby to tam wystarczy. Może kiedyś będą z tego jakieś pieniądze, to wtedy bym inwestował w większą ilość. Bo to 40 chyba 5 zł kosztuje, także to też kupić 15 to sobie zobacz, ile to pieniędzy. No ale też ze wszystkich rodzin się nie łowi pyłku. Ale dobra, mniejsza o to. W każdym bądź razie no chcę robić ten sam zaczep. O. Na to i na zwykłe lądowisko. Zaraz z deski coś wymotam. Jakiś zaczep z jakiegoś, jakiś kawałek blaszki. I będzie ok, nie? No i wtedy będzie szybka akcja, bo po prostu podchodzę, zdejmuję lądowisko, zakładam to i kurde. Dziękuję, do widzenia. To w taki sposób to można dwie rodzinki jednym tym obsłużyć w jeden dzień. I gitara trochę tam, jak widzę, że pyłku dużo noszą, na przykład jak był słonecznikowy, to kurde żółto było, że ja z 10-15 metrów widziałem, że te pszczoły latają z tym pyłkiem. Takie bomby nosiły. No, słonecznik dużo dał i tam wcześniej też było dużo pyłków, więc tutaj ja myślę, że na pyłki można by było się nastawiać, bo jest fajnych dużo roślin. No, dobra, rób pan. O, zobacz, jakie to będzie piękne lądowisko. To jest za szeroko, chyba że coś takiego dać. Aha, tak będzie może i lepiej na wierzch. I wtedy zaczep tako. Może i tak.
No i tak o będzie, proszę państwa. Ładnie, nieładnie będzie służyło wszystko odzysk człowieku. To mnie kosztowało parę wkrętów, 4-6 wkrętów.
To lądowisko. O,
się zdejmuje. Zobacz, ile to trwa jedną lewą ręką. Gdzie ty masz ten kurde poławiacz pyłków? Tu. O, zobacz. I cyk, chcę pyłeczków trochę do herbatki. Nie ma problemu, z rana kurde sobie zakładam poławiacz pyłków i będzie. A później nawet jak mi się nie chce zdejmować, to mogę sobie, tu jest opcja. O, blokowanie i sobie pszczółki noszą jak chcą, nie? No, ale to bym musiał być bogaty, żeby na każdy taki ul kupił. To w sezonie pewnie by wisiało dłużej, nie? A tak to nie. Zobaczymy w następnym roku, jak to w ogóle, bo żadnego doświadczenia nie mam. I też jakiejś wiedzy nie zgłębiałem. Widziałem tylko, że fajnie to stosują niektórzy pszczelarze. Niektórzy sami robią poławiacze, niektórzy kupują. No ale trzeba by było zgłębić teorię. Kiedy można, kiedy nie powinno się. Wiadomo, żeby na
Na rozwoju rodziny to się nie odbiło. No ja mniej więcej wiem, kiedy jest fajnie zabezpieczona rodzina w pierzgę, w pyłek. Ale no wiadomo, trzeba by było popatrzeć na innych pszczelarzy najpierw. No, dobra, przystępuję do malowania. Tutaj jeszcze tylko nie ma zawiasów. O, tutaj, bo myślę, że jak przetransportuję, bo bez zawiasów to dam radę sam to zrobić, nie? Przetransportować, jak nie będzie daszku przymocowanego. No, więc to chyba w pasiece zrobię. Jeszcze rączki by się przydało przykręcić i tutaj listwę, czekaj, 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 Michaś. Tutaj listwę, żeby to się otwierało, nie? Jakieś coś trzeba by było zrobić, żeby zadaszek nie łapać, nie? Wiadomo po co. Tutaj jest lepiej. Co tam wariatki? A czy daleko od Michy się nie odchodzi, nie? Przeżuwaczki. Kaja.
Co tu dużo ściemniać, proszę Państwa. Ul pomalowany. Tutaj daszek też pomalowany. Chyba raz wystarczy, to nie będę się wczuwał za mocno. No i teraz przyniosłem już siateczkę i sobie będę tutaj... O, kurde, za bogato. Ta, weź ty to na pół. Kurde, o tak o. Tylko tutaj będzie łapane. Tam nie będę łapał nic. To jest sztywne. No, to mi starczy na dwa ule, bo to jest podwójne, nie? O, tak o. No i gitara. Na ten moment nic więcej nie zrobię, proszę Państwa. Można iść poleżeć trochę. No, się zeszło, się zeszło, ale wiecie, jak dla siebie to trzeba się starać każdy detal. To, co się zauważy, jakąś niedoskonałość, gdzieś jest niebezpieczeństwo, że będą zacieki, będzie niszczało, to od razu trzeba robić, no. Będzie trochę dłużej służyło bez jakichś tam napraw, nie? Bo jakaś tam konserwacja, wiadomo, po czasie na pewno wystąpi. No, tutaj jak to będzie niżej ten ul, to poucinam wszystko. Wkręty, które wystają. Wyczyszczę. No i będziemy kombinować daszek, przymocować i to będzie wszystko. Na pasiekę postawić będzie trzeba przetransportować i tyle. Niech stoi, niech czeka na swoją rodzinę. Zobaczymy, co to będzie. No, proszę Państwa.
I got broads in Atlanta. Just to lean the family.